Czy osoba ukochana kocha Ciebie? Zobaczmy, kochani, dzisiaj w kartach Lenomor i kartach Tarota. Witam Was oczywiście bardzo serdecznie na mojej grupie Tarot Online. Ja nazywam się Wróżka Loelia i dzisiaj zobaczymy, kochani, rozkłady. Wybierzcie sobie grupę, którą y, lubicie. Pierwsza grupa to Lenomor lub przedmiot obelisk kryształowy, kryształ górski, przepraszam, obelisk kryształu górskiego. I druga grupa to właśnie kryształ i tutaj mamy tarot, talię tarota niemieckiego. Wybierzcie sobie, kochani, ja w międzyczasie przypominam, to są wróżby kolektywne. Należy grupę wybierać szybciutko, intuicyjnie, nie zastanawiać się długo, nie zmieniać. Słuchajcie, jeśli chcecie wróżbę prywatną, osobistą, tylko dla Was, o Waszej historii, z którą się borykacie, męczycie, to napiszcie mi na e-maila. Ja odpiszę Wam od razu i umówimy się za jeden, dwa lub najpóźniej trzy dni na wróżbę prywatną. Zapraszam Was bardzo serdecznie. Oczywiście subskrybujcie mój kanał, lajkujcie, komentujcie, kochani, i bądźcie tutaj ze mną. Sprawy sercowe. <laughs> Mamy tu ogromne serce, sprawy miłości, które są nieproste, niełatwe, oczywiście męczące nieraz, tak, trudne właśnie yy, wybory, więc zapraszam Was na wróżby indywidualne. Lajkujcie z kciuczkiem w górę, subskrybujcie, komentujcie, piszcie mi Wasze historie. Czytam codziennie. Dobrze, zaczynamy. Więc pierwsza grupa, już mam nadzieję, że wybraliście Lenomor, więc odsuwam grupę drugą na razie na bok. Czy osoba ukochana kocha Ciebie? Oczywiście wizualizujcie każdy swoją osobę ukochaną, niezależnie od płci, czy to kobieta, czy mężczyzna. W kartach mamy tylko energię, a nie płeć, tak? Zobaczymy. Dobrze. Czy osoba ukochana kocha Ciebie? Czy osoba ukochana kocha Ciebie? Czy osoba ukochana kocha Ciebie? Lis, serce, mm, kosa i w przełożeniu, kochani, pies. Czyli jest to osoba, którą znacie, przyjaciel, przyjaciółka, przyjaciel wierny, oddany, lojalny, na którym możecie polegać, ale jest to miłość jakaś fałszywa, być może wyrachowana, być może ta osoba chce tylko korzyści, niezależnie jakie to by były, tak? Czy finanse, czy seks, czy no jakieś korzyści czerpie tutaj z Was. Także tutaj jest jakaś nieszczerość, być może jeszcze jakaś inna osoba, yy, gdzie jest zdrada, gdzie oszustwa są, gdzie jest nieszczerość. I tutaj, kochani, kosa, czyli tą y, historię żeście albo zakończyli, albo jest tu przerwanie tej relacji, albo ta osoba Was w jakiś sposób skrzywdziła. Czy ta osoba kocha? Powiedziałabym, że jest tu tylko przyjaźń plus, jakaś tam przyjaźń, ale miłości tutaj nie widzę, ponieważ miłość raczej widzę fałszywą, która się właśnie zakończyła. Raczej tutaj jest ta miłość nieszczera, tak? I przez to, że jest właśnie jakieś kłamstwo, jakaś zdrada, jakieś maski, tak? Jakieś po prostu, no, ta osoba nie pokazuje autentycznych swoich uczuć i autentycznej swojej twarzy, dlatego jest to tutaj koniec. Więc przyjaźń plus tak, ale miłość nie. Miłość jest fałszywa. Nie ma tutaj szczerej miłości, kochani. Dziękuję grupie pierwszej i zapraszam grupę drugą, czyli karty Tarota, kochani. I kryształ. Karty Tarota. To samo pytanie, czy osoba ukochana kocha? Czy osoba ukochana kocha? Czy osoba ukochana kocha? Czy osoba ukochana kocha? Pokażcie, kochane karty. Czy osoba ukochana kocha? Czy osoba ukochana kocha? Na pewno jesteście ważni dla tej osoby, ponieważ wypadła tutaj już kapłanka, ale ta osoba bardzo manipuluje. Słuchajcie, jest magik. No i jest to jest sprawa być może seksualna bardziej. Także w przełożeniu mamy również kłótnię, rycerz mieczy, czyli jest coś zablokowane poprzez może jakąś kłótnię, awanturę między Wami, jakiś konflikt, gdzie ta osoba była być może jakaś agresywna lub, lub jakaś była między Wami tutaj, nie wiem, agresywna wymiana zdań, ponieważ tu mamy jakiegoś, no, powiedzmy, kogoś, kto jest bardzo szybki w działaniu, ale również chaotyczny, agresywny, wybuchowy. Także tutaj jest jakaś między Wami blokada, konflikt, zimny czas, może jakaś wojna, powiedzmy, lub agresywne jakieś po prostu taki klimat agresywny, tak zimny. Na pewno chaos, nieciekawa atmosfera, tak? No i być może jesteście ważne dla tego mężczyzny, czy dla tej osoby ukochanej, tak, ponieważ jest tu kapłanka. Na pewno jesteście mądrą osobą, ale niestety ta osoba Wami tutaj manipulowała, chciała być może tutaj czarować, tak, taki czaruś. No i paź buław, czyli niedojrzała osoba, która być może tylko bierze sobie sprawy lekko na seks, tak, chce się bawić, chce korzystać po prostu z życia, wykorzystuje babki po prostu seksualnie, ale tutaj nie było nic jakby ciekawego, ponieważ to były tylko manipula- manipulacje jakby takie powierzchowne, seksualne, tak? Także tutaj też nie widzę miłości, kochani. Niestety ani w jednej, ani w drugiej grupie dzisiaj nie widzę miłości, nie widzę, nie widzę szczerej miłości, bo jakaś tam udawa- udawana, tak, jakieś tam y, emocjonalne manipulacje, jakieś takie fałsze, fałszywa miłość, fałszywe uczucia, fałszywe maski, tak, udawanie miłości, to widziałam w dwóch grupach, tak, ale szczerej miłości w żadnej grupie niestety dzisiaj nie widzę. Przykro mi, napiszcie w komentarzach, co o tym myślicie, napiszcie swoje historie, czy to rezonuje. Zapraszam Was, piszcie komentarze, lajkujcie, subskrybujcie i zapraszam Was na wróżby indywidualne. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia już wkrótce.